Cześć, witajcie. Trochę nas nie było, ale już jesteśmy. <laughs> Dzisiaj przychodzę do Was z takim vlogowo-informacyjnym odcinkiem. Jak to już się przyjęło tutaj przy większych zmianach w Agtomie, nagrywam takie krótkie, informacyjne wprowadzenie do tego, co się będzie działo, na co możecie liczyć. No i teraz dzieje się właśnie całkiem dużo, bo to, co nas najbardziej w tym tygodniu angażuje, to przeprowadzka modelarni. Od soboty, a właściwie już piątku, działamy tutaj z przeprowadzką piętro wyżej i znajdujemy się w tej chwili, jak widzicie, w trochę innym miejscu. Yy, Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda w całości, no ale w każdym razie modelarnia jest w tym tygodniu nieczynna. Startujemy znowu w sobotę. I co na pewno chciałbym powiedzieć, to wielkie dzięki dla wszystkich, którzy chcieli nam tutaj pomagać, którzy pomagali. Kubie, Michałowi, Wojtkowi z tatą, który przyszedł na zajęcia w sobotę i zamiast na zajęcia, no to zaczął pomagać i przenosić nam rzeczy. Także super panowie, no tak się tworzy społeczność po prostu. No świetnie, że są ręce do pracy i bardzo za to dziękujemy. Dzisiaj też jeszcze będziemy działać ze stołami do bitewniaków. No jeszcze trochę nam zostało do zrobienia do soboty. Nie liczę na to nawet, że będzie wszystko super na tip-top, tak jak byśmy tego chcieli. No ale będzie to jakoś wyglądać i śmiało wpadajcie do nas w sobotę. Właściwie od dziesiątej do dwudziestej działamy tutaj w normalnym trybie. Będzie można przyjść na warsztaty. Jakoś wieczorem, może o osiemnastej otworzymy szampana i tak dla formalności, żeby parapety nie poodpadały, więc taka mała parapetówka się szykuje i no zapraszam każdego. Wpadajcie, zobaczcie, jak to wygląda. Chłopaki będą grać w jakieś gry bitewne, tutaj będziemy też sklejać modele. Jeśli chcecie posiedzieć, pogadać, zapraszamy. Dzisiaj jest jeszcze czwartek, przed siódmą czekam tutaj na panów, którzy przyjdą dzisiaj kleić nie modele, ale glazurę, <laughs> więc trochę inny temat, ale pokażę Wam, jak to wygląda, jak wygląda to nowe miejsce. Może nie jest jeszcze idealnie uporządkowane, no ale no wiadomo, jak to jest przy przeprowadzce. Tak wygląda nasza stara modelarnia. Tutaj już wszystko jest właściwie wysprzątane, zostało parę rzeczy tylko do przeniesienia. Żeby trafić do nowego miejsca, wystarczy tylko wyjść na zewnątrz ze starego lokalu i spojrzeć do góry. I to jest lokal na piętrze, jest większy, zdecydowanie więcej miejsca. Żeby tutaj trafić, trzeba przejść dookoła budynku. Wejście jest tak jakby trochę od tyłu, ale no bez problemu traficie.
No i to w zasadzie tyle, co chciałem Wam tak na szybko przekazać dzisiaj. Yy, oczywiście będziemy dalej informować, co tu się będzie działo. Póki co w najbliższych dniach nic się nie zmieni, jeśli chodzi o działalność modelarni, także godziny pozostają te same, wszystkie zajęcia, które były do tej pory. Także tutaj nie musicie się o nic obawiać. Wszystkie modele naszych kursantów przenieśliśmy najbezpieczniej, jak tylko się dało. Widzimy się zatem w sobotę. My tutaj jeszcze będziemy dawać znać, jak to będzie dalej wyglądało. Śledźcie profil modelarni na Facebooku. Będziemy tam wrzucać jakieś zdjęcia na pewno z tego momentu otwarcia, no i chwilę też przed czy po. I do następnego razu. Wracamy niedługo z kolejnymi materiałami, także dzisiaj naprawdę bardzo roboczo, bo nie ma, nie było czasu po prostu nawet przygotować tego filmu lepiej, więc przepraszam za jakość, może nie najlepszą, ale ważne, że jest to, co chciałem Wam przekazać, przekazałem i do następnego razu. Trzymajcie się, cześć.